Cześć wszystkim, jestem Ania i w dzisiejszej lekcji będę chciała pokazać Wam, jak w prosty i szybki sposób bilansować reakcję redoks metodą jonowo-elektronową, czyli tą metodą, która na maturze pojawia się najczęściej. Najpierw może zacznijmy od przypomnienia sobie krótko, czym są reakcje redoks. To są reakcje utleniania i redukcji. To są reakcje utleniania i redukcji.
Utlenianie najprościej utlenianie najprościej.
Mówiąc jest procesem, mówiąc jest procesem, który polega na podwyższaniu, podnoszeniu stopnia utlenienia pierwiastka poprzez oddanie elektronów. Natomiast redukcja w drugą stronę, redukujemy coś, czyli obniżamy, polega na obniżaniu stopnia utlenienia za pomocą pobierania elektronów. To są takie słowa klucz, powiedzmy. I teraz chciałabym na przykładzie reakcji z manganem pokazać Wam, jak takie reakcje należy bilansować na maturze. Najczęściej na maturze pojawia się mangan i chrom, więc zaproponuję tutaj reakcję redukcji manganianu siedem potasu za pomocą N A N O dwa. To jest tylko przykładowy reduktor. Um, ogólnie pamiętajcie o tym, że jeżeli mamy wybrać, e, na przykład powiedzmy na maturze podkreślić, co jest możliwym reduktorem w danej reakcji, to zawsze zwracajcie uwagę na to, czy ten pierwiastek w reduktorze ma możliwość jeszcze podniesienia stopnia utlenienia. Ja zaproponowałam jako reduktor N A N O dwa, ponieważ on zawiera w sobie azot na trzecim stopniu utlenienia, a wiemy, że azot stopnie utlenienia może mieć wyższe, do pięciu, tak? Czyli tutaj azot ten stopień utlenienia może jeszcze sobie podnieść, dlatego będzie tutaj dobrym reduktorem. Dalej środowisko reakcji. Wybiorę kwas siarkowy sześć, czyli mamy tutaj do czynienia z redukcją manganu z siódmego stopnia utlenienia w środowisku kwasowym. Co się dzieje w środowisku kwasowym? Mangan zawsze w takim środowisku redukuje się do manganu na drugim stopniu utlenienia. Jeżeli macie dylemat, e, jaka substancja powstaje, czyli jakie produkty reakcji redoks należy proponować samodzielnie, to w przypadku manganu akurat jest to o tyle skomplikowane, że musicie znać barwy i stopnie utlenienia w różnych środowiskach. Mangan może redukować się w środowisku kwasowym, zasadowym i obojętnym. Akurat w środowisku kwasowym redukuje się zawsze na drugi stopień utlenienia do jonów M N dwa plus, które są bezbarwne albo blado-różowe. I w tym przypadku najlepiej połączyć je z anionem reszty kwasowej, czyli M N S O cztery.
Dalej mangan nam się zredukował z siódmego na drugi stopień utlenienia, zatem azot będzie się utleniał z trzeciego na piąty stopień utlenienia, zatem do N A N O trzy. Dalej wypadałoby coś jeszcze zrobić z potasem. Pytanie co? Jeżeli nie macie pomysłu, co zrobić, tutaj akurat w tym przypadku z potasem, pamiętajcie o tym, że kationy metali najłatwiej łączą się z anionami reszty kwasowej. Więc patrzymy, jaki mamy kwas, H dwa S O cztery, dopisujemy resztę S O cztery. I K dwa S O cztery jest takim naszym produktem ubocznym, powiedzmy. Na koniec jeszcze woda, żeby zgadzał nam się bilans, no, ilości wodorów i tlenów. Kolejnym, e, tutaj etapem jest wyznaczenie stopni utlenienia. Ogólnie powinniście wyznaczyć wszystkie stopnie utlenienia w całej reakcji od początku do końca i popatrzeć na te, które się zmieniają. Natomiast wyznaczanie stopni utlenienia to już jest temat na inną lekcję, więc tutaj zakładam, że jeżeli oglądacie ten filmik, to stopnie utlenienia potraficie wyznaczać. I ja tutaj zaznaczę tylko te stopnie utlenienia, które ulegają zmianie. Czyli mangan przechodzi z siódmego na drugi stopień utlenienia, czyli obniża swój stopień utlenienia, zatem ulega redukcji. Azot z kolei przechodzi z trzeciego na piąty, czyli podnosi swój stopień utlenienia, zatem ulega utlenianiu. Jak już ustaliliście, co się redukuje, a co się utlenia, należy zapisać tak zwane reakcje połówkowe. Obojętnie w jakiej kolejności w przypadku naszego dzisiejszego filmu, natomiast na maturze pilnujcie się, żeby w wyznaczonych, wykropkowanych miejscach utlenianie, redukcja wpisać odpowiednie reakcje, bo na tym też często niestety maturzyści tracą punkty. Zacznijmy może od redukcji. Co bierzemy do reakcji połówkowej? Do reakcji połówkowej bierzemy całą cząsteczkę albo jon, który zawiera pierwiastek zmieniający swój stopień utlenienia. Kiedy bierzemy całą cząsteczkę, a kiedy jon? Całą cząsteczkę bierzemy w przypadku, jeżeli substancja nie dysocjuje na jony. W środowisku wodnym, bo tutaj cały czas myślę o środowisku wodnym reakcji. Natomiast jeżeli coś jest dobrze rozpuszczalne w wodzie, sprawdzicie to w tabeli rozpuszczalności, to rozbijacie sobie to na jony, a do reakcji połówkowej wpisujecie tylko te jony, które zawierają pierwiastek zmieniający stopień utlenienia. Zatem w naszym przypadku K M N O cztery jest substancją dobrze rozpuszczalną w wodzie i dysocjuje na K plus i M N O cztery minus. K plusy nam są niepotrzebne do reakcji połówkowej, bierzemy do niej tylko jony M N O cztery minus. I podobnie w przypadku M N S O cztery. Zaglądacie w tablicę rozpuszczalności i widzicie, że substancja jest oznaczona jako dobrze rozpuszczalna, czyli rozbijacie sobie na M N dwa plus i S O cztery dwa minus. Nam potrzebne są tylko jony manganu, więc tylko takie wpisuję do reakcji połówkowej. Zaznaczę jeszcze stopień utlenienia, siódmy i drugi. Kolejnym krokiem jest wpisanie ilości elektronów. Ilość elektronów wpisujemy w przypadku redukcji zawsze po lewej stronie, a w przypadku utleniania po prawej. Zatem mangan ulega redukcji, czyli po stronie lewej wpiszę elektrony. Ile? Tyle, o ile zmienia się stopień utlenienia. Z siódmego na drugi, czyli jest to różnica pięciu. Z siedem na dwa różnica pięć. I tyle elektronów wpisujemy po lewej stronie reakcji. Kolejnym krokiem jest obliczenie ładunków. I tutaj uwaga, bo często uczniowie mylą, e, ilość elektronów, stopień utlenienia i ładunek. Często to się, to się miesza po prostu w głowie. Więc, e, jeszcze raz, jeżeli wpisujemy ilość elektronów, to patrzymy tylko na stopnie utlenienia. Natomiast teraz, w tym kroku, liczyć będziemy ładunki. I tutaj już na stopień utlenienia nie patrzymy. Patrzymy tylko na ładunek jonów. Od elektronów mamy ładunek minus pięć, od jonu M N O cztery minus mamy ładunek minus jeden. Pamiętajcie, że każdy elektron ma ładunek minus jeden. Zatem cała lewa strona reakcji, sumaryczny ładunek ma minus sześć. Prawa strona w tym przypadku plus dwa, bo mamy tylko jon M N o ładunku plus dwa. Ładunki po lewej i po prawej stronie muszą się ze sobą zgadzać. Czyli, e, tak jak w matematyce, lewa, prawa strona musi się sobie równać. Nie wyrównujemy do zera, to znaczy czasami tak, natomiast ogólnie nie ma takiej zasady, że wyrównujemy ładunki do zera, tylko wyrówna, wyrównujemy albo do prawej, albo do lewej strony. Czyli w tym przypadku albo do minus sześciu, albo do plus dwóch. I teraz pytanie, czy ma to znaczenie? Do minus sześciu czy do plus dwóch? Niestety ma to znaczenie. I tutaj w tym przypadku patrzymy na środowisko reakcji. Jeżeli reakcja przebiega w środowisku kwasowym, Do bilansowania ładunku wybieracie jony H plus albo H trzy O plus. To są dokładnie te same jony, tylko H trzy O plus to są jony H plus powiększone o cząsteczkę wody. Natomiast ładunek sumaryczny mają taki sam plus jeden. Jeżeli natomiast środowisko jest zasadowe, do bilansowania wybieracie jony O H minus. I to jest bardzo ważne. Czyli jeżeli na maturze pojawi Wam się reakcja w środowisku zasadowym, musicie użyć jonów O H minus do reakcji połówkowej. I jednej, i drugiej, i do utleniania, i do redukcji, tak? Nie bierzemy tutaj, nie mieszamy tych jonów ze sobą, chyba że środowisko jest obojętne. To jest to akceptowalne, bo one potem się skracają. Natomiast w środowisku zasadowym trzymajcie się jonów O H minus, a w środowisku kwasowym trzymajcie się tych jonów H plus. Naj, najprostsze są po prostu, więc myślę, że najłatwiej trzymać się po prostu tych jonów. I teraz jony H plus mają ładunek plus jeden, czyli mają ładunek dodatni. Zatem będziemy dopisywać po tej stronie reakcji, gdzie ten ładunek sumaryczny jest niższy, czyli w naszym przypadku jest to lewa strona. I teraz ile tych jonów H plus należy dopisać? Musimy ładunek wyrównać w tym przypadku od minus sześciu do plus dwóch, czyli jest to osiem ładunków dodatnich. Na koniec po przeciwnej stronie dopisujemy wodę w takiej ilości, żeby tleny i wodory nam się po prostu zgadzały. I reakcja redukcji jest całkowicie uzupełniona. Przejdźmy zatem do utleniania. Tutaj już pójdzie nam szybciej. N O dwa minus przechodzi w N O trzy minus, ponieważ zarówno N A N O dwa, jak i N A N O trzy są to sole dobrze rozpuszczalne w wodzie, czyli tych kationów Na plus tutaj nie bierzemy do reakcji połówkowej. Azot przechodzi z trzeciego na piąty stopień utlenienia, czyli podnosi nam ten stopień utlenienia, zatem elektrony wpisujemy po prawej stronie w ilości takiej, o ile różni nam się stopień utlenienia, czyli o dwa. Z trzeciego na piąty stopień utlenienia mamy różnicę dwóch elektronów. Dalej postępujemy analogicznie, czyli liczymy ładunki po lewej stronie i po prawej stronie reakcji. Tutaj mamy minus jeden, tutaj mamy minus trzy. Zatem ładunki się nie zgadzają. Wiemy już, że środowisko reakcji jest kwasowe, czyli wpisujemy jony H plus po stronie prawej, ponieważ tutaj mamy niższy ten ładunek sumaryczny. Brakuje nam dwóch jonów H plus i jednej cząsteczki wody z lewej strony.
Jak skończycie układać reakcje połówkowe, uzupełnicie je jonami H plus bądź O H minus, jeżeli jest środowisko zasadowe, i wodą, jeżeli jest taka potrzeba, to kolejnym i w zasadzie ostatnim krokiem jest wymnożenie tych reakcji połówkowych do wspólnej ilości elektronów. Popatrzcie, przy redukcji bierze udział pięć elektronów, przy utlenianiu dwa. My musimy tą ilość elektronów uwspólnić, najlepiej do najmniejszej wspólnej liczby elektronów, czyli do dziesięciu. Zatem pierwszą reakcję pomnożymy razy dwa, a drugą razy pięć. I dzięki temu będziemy mieli łącznie dziesięć elektronów, zarówno przy utlenianiu, jak i przy redukcji. Ostatnim krokiem, w zasadzie przedostatnim, jest wymnożenie tych reakcji połówkowych i zsumowanie je ze sobą. To już jest w zasadzie czysta matematyka, czyli dwa M N O cztery minus przepisujemy. Dalej dwa razy pięć, dziesięć elektronów, dwa razy osiem, szesnaście jonów H plus i mamy wymnożoną reakcję redukcji po lewej stronie. Dalej, żeby skrócić sobie czas, od razu dodam reakcję utleniania. Do tego tylko tutaj uwaga, bo mnożymy razy pięć. pięć N O dwa minus i pięć cząsteczek wody. Lewa strona gotowa. Przejdźmy do strony prawej. dwa M N dwa plus, dwa razy cztery, czyli osiem cząsteczek wody. Dalej przechodzę do reakcji utleniania. Tutaj mnożymy razy pięć, nie razy dwa. Na to tutaj trzeba być bardzo ostrożnym przy tym wymnażaniu. dziesięć elektronów i dwa razy pięć, dziesięć jonów H plus. Jeżeli coś się da skrócić, to oczywiście skracamy. Elektrony nam się skrócić muszą, to jest cały cel bilansowania reakcji redoks. Te elektrony mają nam się skrócić. Dodatkowo bardzo często skracają się jeszcze jony H plus i woda. W tym przypadku po lewej stronie macie szesnaście H plus, po prawej dziesięć, czyli z prawej strony one znikają, po lewej zostaje sześć. Skraca nam się jeszcze woda, pięć i osiem, czyli po lewej stronie znika zupełnie, a po prawej zostają trzy. W ostatnim kroku należy te współczynniki dostawić do naszej docelowej reakcji. I teraz tak, ta dwójka przy M N O cztery minus, ona wędruje w to miejsce, gdzie jest mangan na siódmym stopniu utlenienia. Dalej, ta piątka przy N O dwa minus, ona ląduje w tym miejscu, gdzie jest jon N O dwa minus i tak dalej, i tak dalej. Idąc tym tropem, tutaj jeszcze wpisuję dwójkę i tutaj piątkę, patrząc na tą dwójkę i na tą piątkę. Dalej jony H plus. Tutaj przy jonach H plus należy uważać, ponieważ jony H plus występują tylko w kwasach. My mamy kwas tylko jeden, H dwa S O cztery, więc tutaj wpisuję trójkę. Dlaczego trójkę, nie szóstkę? Bo kwas jest dwuprotonowy. trzy razy dwa daje nam sześć jonów H plus, czyli tyle, ile wyszło łącznie w bilansie redoks. Wody wyszły nam trzy, czyli przed H dwa O wpisujemy trójkę. I teraz na koniec, uwaga, zawsze na koniec należy policzyć, czy wszystko nam się zgadza. Przy tego typu dłuższych reakcjach, dłuższych, czyli mam na myśli reakcje, w których e, no po prostu tych e, reagentów jest e, więcej, e, należy zawsze sprawdzić, czy któryś z reagentów nie został nieuzupełniony. I w tym przypadku, zobaczcie, K dwa S O cztery, ono jest nieuzupełnione. W ogóle nie brałam go pod uwagę tutaj wpisując współczynniki, dlatego że żaden z pierwiastków z K dwa S O cztery nie brał udziału w bilansie redoks. Więc takie substancje na koniec zawsze należy doliczyć, no, po prostu w głowie. E, tutaj w tym przypadku najlepiej po ilości potasu. Tu mamy dwa potasy, tutaj też są dwa, czyli nie wpisujemy tutaj nic albo jedynkę. I w taki sposób mamy wyrównaną całą reakcję metodą jonowo-elektronową. Na koniec jeszcze e, chciałabym też, żebyście potrafili wskazać utleniacz i reduktor. E, pamiętajcie, że utleniaczem i reduktorem nie są pojedyncze pierwiastki, bo to jest bardzo częsty błąd, że piszecie na maturze na przykład, że utleniaczem jest mangan na siódmym stopniu utlenienia. E, utleniaczem nie jest mangan, tylko jest ogólnie cała substancja, w której ten mangan się znajduje, czyli w tym przypadku K M N O cztery, tak? Zatem ja tutaj z boku napiszę K M N O cztery to jest utleniacz. Utleniacz, ponieważ mangan się tutaj redukuje, a pamiętajcie, w chemii zawsze na odwrót, e, czyli jeżeli coś ulega redukcji, to jest utleniaczem, a jeżeli coś ulega utlenianiu, to jest reduktorem. Idąc tym tropem, e, N A N O dwa nam się tutaj utleniało, zatem jest to reduktor.
Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniłam Wam Na dzisiaj to wszystko.
W głowach.
Mam nadzieję, że trochę rozjaśniłam Wam w głowach. Dzięki.